Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season. Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season. They said, say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, in my back, yeah. They said, say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, in my back, yeah. Frozen, neck is frozen.
Dzień dobry, vlogmas dzień czwarty.
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running.
Dobra, szybko Wam pokażę, co kupiłam. I niestety nie kupiłam tego, po co poszłam, na co liczyłam najbardziej, czyli sweterka czerwonego w świąteczne wzory dla Igora. Ale mam nadzieję, że coś jeszcze zamiast tego wymyślę i jakoś mu dopasuję. I już tylko to wyciągnę, to Wam pokażę, żeby nie szeleścić tą torbą. A więc tak, wzięłam chłopakom takie sweterki. Wydało mi się, że będą właśnie bardzo fajnie wyglądały do zielonych ogrodniczek, które im zamówiłam na AliExpress, także mm, mam nadzieję, że to fajnie będzie wyglądało. I teraz specjalnie położyłam je na taki zielony, ciemnozielony kocyk i właśnie widzę, że kolorystycznie będzie to wyglądało super. I tak nawet patrzę, że na tej mojej scence świątecznej by to też fajnie wyglądało, więc może jeszcze posadzę chłopaków do świąt i spróbuję zrobić im jakieś zdjęcia. I sweterki kosztowały piętnaście euro i wzięłam w rozmiarze siedemdziesiąt cztery dla Oliwiera, a dla Igora niestety musiałam wziąć w rozmiarze osiemdziesiąt sześć, ale te osiemdziesiąt sześć z H M A jest dosyć duże, także mam nadzieję, że będzie na niego pasował, a jak nie, no to żeby chociaż był na tą sesję. Wzięłam Igorowi też taki prześliczny sweter z reniferkiem i to niestety było już z działu dla tych większych chłopców, więc był od rozmiaru sto cztery i kosztował dwadzieścia euro, więc niestety dla Oliwiera nie mam takiego, ale dla Oliwiera mam z zeszłego roku też sweterek właśnie w odcieniach brązu i beżu z reniferkami, także będzie to idealnie pasować i ja też mam taki sweterek i Kubie też coś dopasujemy, więc myślę, że, e, że będzie to fajnie wyglądało razem. Dla siebie wzięłam taką sukienkę i ona wydaje się tutaj w kamerze bardzo duża, ale tak naprawdę jest malutka. Jest to sukienka na metr pięćdziesiąt osiem. Ja ogólnie często noszę rzeczy z H M A z działu dziecięcego, bo są na mnie dobre i nawet obawiam się, że te metr pięćdziesiąt osiem może być troszeczkę duża, bo ja noszę na metr pięćdziesiąt dwa, ale nie było już na metr pięćdziesiąt dwa, także wzięłam tą i sukienka kosztowała dwadzieścia euro. I muszę ją w ogóle przymierzyć, bo w H M jej nie mierzyłam, bo się troszeczkę śpieszyłam, więc zobaczymy zaraz, jak będzie w ogóle na mnie wyglądała.
Zanim narzucę na siebie tą sukienkę, to jeszcze Wam pokażę ostatnią rzecz. Taki golfik w kolorze butelkowej zieleni dla Kuby i jest to rozmiar M i kosztował dwadzieścia pięć euro. W zeszłym roku kupowałam mu eski z golfów i troszeczkę go cisnęły, więc w tym roku mam nadzieję, że ta M-ka będzie na niego pasowała i też fajnie będzie właśnie pasował do tych e, ogrodniczek chłopaków i myślę, że naprawdę będzie fajnie to wyglądało. Sukienka wygląda tak i w kamerze może nie wygląda to aż tak fajnie, ale nigdy nie nosiłam sukienek w takim kroju, że właśnie tutaj jest całkowicie rozcięta i tutaj nawet pod samym biustem jest luźna, a wygląda zadziwiająco fajnie. Naprawdę czuję się w niej dobrze i wydaje mi się, że dobrze wygląda, więc jak najbardziej na sesję w niej pójdę i coś dopasuję chłopakom, tak że będziemy wyglądać fajnie. Także to jest moja pierwsza stylówka na jutrzejszą sesję.
I woke up this morning, I looked outside my window where children lighting up the Christmas tree, and the snow is falling. It reminds me of the good times, those winters we would spend, just you and me.
Dzisiaj będziemy malować skarpety. Tak? Takie kolorowanki będziemy robić. Pokaż, Igorku, z drugiej strony mama pokaże. O, kupiłam w Kiku takie kolorowanki. Do nich były jeszcze długopisy. I zaraz będziemy sobie malować z chłopakami.
Gaze upon the sky, Christmas on my mind, somewhere from a place up high above.
Proszę.
Siać?
No, ale rób, Amciu.
There's a song
Pięknie. A ty mi smoczka oddajesz? A ty też rób, Amciu, Liśku. No, am, am, am. Tak, lecą pieski, ale proszę robić am. I nie sam ketchup.
to be your light into the night. Bless us with a moment of serenity.
Tak, pięknie Igorek maluje, ale syneczku, staraj się pomalować czapeczkę, co? Może tylko jeden element pomaluj.
Mama biga.
No, pomaluj ładnie czapeczkę. A Olisio jak maluje? Olisio maluje po wszystkim, jak się tylko da. <laughs> Zobacz, tutaj trzeba prezenty pomalować. Co? A możesz po polsku do mnie mówić? Je, i mamy skarpetę Oliwiera z pomocą mamy i skarpetę Igora też z małą pomocą mamy. No, powiem wam, chłopaki, że pięknie pomalowaliście. Tylko troszeczkę za linię powychodziliście, a Oliwier to już w ogóle po stole sobie wymyślił, że będzie malował. Dzień dobry moi drodzy, ja się witam z wami dopiero późnym popołudniem, ale wcześniej nie miałam jak powiedzieć cokolwiek do tej kamery. Z samego rana pojechałam na zakupy, znaczy z samego rana o godzinie dziewiątej, jak sklepy otworzyli, bo musiałam kupić coś na naszą sesję świąteczną. Jutro jedziemy o godzinie siódmej do Stuttgartu, no i nie miałabym możliwości kupienia czegoś jutro, bo bym nie zdążyła do żadnego sklepu, także musiałam dzisiaj pojechać i kupić nam stylówki. Więc no właśnie, już widzieliście to, co kupiłam i będę musiała wieczorem siąść i pokompletować co z czym, do której scenki będziemy mieli, żeby jutro już nie musieć tego robić w studiu u tej dziewczyny, do której jedziemy na zdjęcia, bo mamy na te zdjęcia tylko czterdzieści minut, czy nawet pół godziny, ze względu na to, że trzeba teraz zachowywać środki ostrożności i między sesjami ona musi wszystko czyścić, więc będziemy mieć niewiele czasu na to. Później malowa- malowałam trochę z chłopcami te skarpetki, które mieliśmy w kalendarzu, później trochę posprzątałam, no i przerwało mi, bo mi się karta zapełniła. Później, tak jak zaczęłam mówić, trochę posprzątałam i teraz czekamy na moją koleżankę, aż przyjedzie z dzieciakami i dzieci się trochę pobawią, a ona przyjeżdża, żeby odebrać sweterki, które jej zamówiłam, więc sobie troszeczkę posiedzimy. No i może w końcu dzisiaj pójdziemy na ten wieczorny spacer i pokażę Wam w końcu nasze miasto, jak jest obstrojone, ale nie wiem, czy zdążymy też dzisiaj, bo idziemy wieczorem do... bo później idziemy do mojego studia ogarnąć tam troszeczkę i jak już tam trochę ogarniemy, to może w końcu Wam będę mogła pokazać ten lokal, bo na razie wygląda dosyć słabo i nie ma co tam pokazywać, bo mam wszystko po prostu rzucone na środek, jak Kuba mi to poprzewoził. O, jakiego szukamy numerka? Teraz szukamy numeru cztery. No tak, tam są jaja. Gdzie jest cztery? Igorku, poczekaj, ja Ci pokażę cztery, jak wygląda. Poczekaj, Oliwier, poczekaj. Szukamy cztery. Tu jest cztery. Tu, Oliwier, tu jest cztery. Tu otwórz do końca.
Trzy.
Cztery. Oliw, Igorku, tak wygląda cztery. Pokaż.
Trzy.
Tu jest cztery.
Trzy.
O, dzisiaj oboje macie to samo, kinderki. Właśnie wzięłam się za szykowanie ubrań na naszą jutrzejszą sesję i zrobiłam sobie tutaj straszny chaos, ale próbuję połączyć cokolwiek, żeby do siebie pasowało. Na chwilę obecną mam mm, pewne to, że chłopcy będą na jednej scence w, tych, w takich strojach mikołajowych, dalej będą właśnie w tych ogrodniczkach i w takich sweterkach. Kuba do tego będzie w tym golfiku, co dzisiaj kupiłam, a ja muszę być w tej sukience, bo mój zielony swetr, <laughs> który myślałam, że będzie pasował, e, troszeczkę już nie gra kolorystycznie, więc odpada, ale na wszelki wypadek go wezmę, zobaczymy, jak e, nasza fotografka będzie to widziała. Dalej e, przyszły nam takie fajne piżamki z AliExpress. Ja Wam tutaj je podlinkuję w opisie na dole. Myślę, że będą fajnie wyglądały na zdjęciach i oczywiście są dla każdego, dla mnie i dla Kuby i dla Igora jest, są spodnie i bluzka, a dla Oliwiera jest, oj, ale szelesty, <laughs> ale, a dla Oliwiera jest taki mm, bodziak, rampers, no taka piżamka jednoczęściowa. I tak nie przemyślałam troszeczkę tego, mogłam wziąć Oliwierowi taki, jak Igorowi wzięłam i w tym rozmiarze, a Igorowi jeszcze większy, bo jednak te rozmiary są troszeczkę zaniżone, także jakbyście chcieli zamawiać sobie te piżamki, to koniecznie sprawdźcie wymiary. No więc ja się biorę i pakuję to wszystko i idziemy spać, bo musimy wstać naprawdę wcześnie.